100 zł, proszę Państwa.
Tam widzę, pani ma. Proszę bardzo, pani da. Kto da więcej? 50 zł.
100 zł.
100 zł. Kto da więcej? Kto da więcej?
120 po raz pierwszy.
120, ta strona nie licytuje?
130. 150.
Proszę bardzo, tutaj może ktoś. Bardzo ładny obraz. Wykonany w 2008 roku. Na platerze.
150 zł po raz pierwszy.
Tam.
200 zł po raz pierwszy. 200 zł. Proszę Państwa, obraz wieś przekazany przez Roki z Suwałkach. 200 zł po raz drugi. 200 zł po raz trzeci. Sprzedany. Panią zapraszamy do nas.
Zapraszamy do...
Proszę Państwa, chciałem to Państwu przekazać, że dzisiaj licytujemy bez pieniędzy. Mamy przelewiki i wiadomo, ludzie nie wszyscy noszą pieniądze na bale. Kto by chciał, zapraszamy do nas. Każdy przelewik otrzyma w ciągu tygodnia. Później pójdziecie na pocztę czy do banku. Proszę Państwa, teraz drugi dar. Waza i smok wykonane z gliny w ośrodku wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi w Lipniaku. Proszę Państwa, ta waza tutaj stoi, bardzo ciężka, ze smokiem.
Wykonana ręcznie. Unikatowy egzemplarz, jedyny w swoim rodzaju.
Proszę Państwa,
Państwa zapraszamy do licytacji.
100 zł wyjściowa cena.
Kto da 100 zł?
Proszę Państwa,
Kto da 100 zł? Bardzo ładny. Smok i waza wykonane z gliny. W ośrodku wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi w Lipniaku. Niepowtarzalna rzecz.
150, pan z numerem 16.
Bardzo ładny.
Proszę Państwa, wykonane ręcznie. 150 zł po raz pierwszy.
Czy tutaj ktoś da?
150 zł po raz drugi. 200 zł.
200 zł, proszę bardzo.
Nasz kolega Smokowski, wiadomo, Smok. 200 zł po raz pierwszy. 200 zł po raz drugi. 200 zł po raz trzeci. Sprzedany. Zapraszamy pana.
Proszę Państwa, i następna reprodukcja obrazów ze zbioru Muzeum Narodowego w Gdańsku, przekazany przez Transportowy Dozór Techniczny w Warszawie oraz przycisk do papieru. Wykonany tylko kilku egzemplarzy tego przycisku, jest bardzo oryginalny, z lokomotywą. Proszę bardzo, tutaj panie zaprezentują. Bardzo ładna reprodukcja.
Proszę Państwa, cena wywoławcza 50 zł.
Proszę bardzo.
60 zł. 100 zł pan z numerem 17. Już było 100. 180. 120. Po raz pierwszy. Proszę Państwa.
120.
130.
Bardzo ładna reprodukcja, zapraszam.
150 pan z numerem 6.
160.
Przepraszam, z numerem 9.
160 tam pani słyszałem.
200 zł.
200 zł. Tutaj może ktoś by zalicytował coś.
200 zł po raz pierwszy.
Proszę bardzo, ile?
300 pan z numerem 18. Brawo dla tego pana. 300 zł po raz pierwszy. Proszę Państwa, taki wspaniały obraz, a taki wspaniały przycisk do papieru. 300 zł po raz drugi. 300 zł po raz trzeci. Sprzedany. Pana zapraszamy do nas. Proszę Państwa, teraz coś dla koneserów. Dar od górali z Łącka, prosto Śliwowica.
70%.
Daje krzepy, krasilica, nasza łącka śliwowica. 70% ma. Proszę Państwa, tak żeby nie zapeszyć, zaczynamy. 30 zł. 50 ta pani, brawa ogromne.
Ile pan?
100 zł pan wójt.
120 zł. W końcu ta strona.
120 zł pan z numerem 17, 47.
120. 47, tak jest.
Proszę Państwa, w żadnym sklepie w Polsce nie ma.
Tak, legalnie nie można kupić.
120 zł pan z numerem 47.
Tylko u nas, tylko u nas. 120 zł to jest bardzo, bardzo niska cena. No, 120, kto da więcej, kto da więcej. Niepowtarzalny smak.
130 ta pani.
130 zł. Walczymy?
130 zł po raz pierwszy.
Ile? 140 zł mamy, proszę Państwa. Tutaj pan
140 pan z numerem 50. 150 pan wójt. Brawa.
Niepowtarzalny smak, jedyna okazja, żeby spróbować.
150 zł po raz pierwszy. Śliwowica Łącka. Tylko dla koneserów. 150 po raz drugi. 200, panie wójcie.
200 mamy tutaj, proszę bardzo.
200 zł pan z numerem 50.
200 zł, no wyzwanie, panie wójcie. <laughs>
200 zł po raz pierwszy.
Żeby spróbować takiego trunku.
200 zł po raz drugi. 200 zł po raz trzeci.
Sprzedane!
Sprzedana.
A, brawo ten pan!
Proszę Państwa, następny dar jest to obraz pod tytułem Zadumane dziecko, wykonany w warsztatach terapii zajęciowej w Filipowie. Proszę Państwa,
Wykonany ręcznie. Proszę docenić ogrom pracy, jaki został włożony w ten obraz.
cena wywoławcza 50 zł. 60 pani z numerem 31. 100 zł pan wójt.
Proszę Państwa, 100 zł. Kto da więcej? Kto da?
120 pan z numerem 9. Proszę Państwa, wykonany w warsztatach terapii zajęciowej w Filipowie.
Niepowtarzalny, jedyny w swoim rodzaju.
120 zł po raz drugi. 120 zł po raz trzeci sprzedany.
Zapraszamy pana.
Pana zapraszamy do nas. Proszę Państwa, a teraz coś też dla koneserów.
Album Ziemi Suwalskiej.
Album Ziemi Suwalskiej. Jest to dar gminy Suwałki. Dziękuję Panie Wójcie, dziękuję Panie Sekretarzu.
Bardzo ładny.
Z dedykacją dla tego, kto wylicytuje.
Piękne wydanie, także zapraszamy do...
Proszę Państwa, cena wywoławcza 50 zł. 100 pani z numerem 31. 100 zł pani z numerem
Ile?
110 pan z numerem 7. 115 pani z numerem 31. 120 pan z szóstką. 130 pani z numerkiem 31. Jest tam podpis wójta. 150. 150 tamta pani. 150 zł po raz pierwszy. Album Ziemi Suwalskiej. 150 zł po raz drugi. 150 zł po raz trzeci. Sprzedany.
Zapraszamy.
Panią zapraszamy do nas.
Proszę Państwa, kolejny dar od wielkiego sportowca, kierowcy rajdowego. Czapka Krzysztofa Hołowczyca z jego podpisem. Również sportowcy wspierają naszą akcję. Proszę bardzo, proszę zobaczyć. Oryginalny podpis Hołka. Myślę, że wszyscy wiedzą, kto to jest. W związku z tym prosimy o... Tak, nie mylić proszę z Hołkiem. Hołek.
Proszę Państwa, czapka Krzysztofa Hołowczyca.
Z jego podpisem oryginalnym.
Cena wywoławcza 50 zł.
To na...
70. 100 pan wójt. 120 numer 6. 150 pan wójt. 200 tamta strona. 250 ten pan. 27 numerek. 300 numer 24. Proszę Państwa, czapka Krzysztofa Hołowczyca.
Ile?
400 numer 25.
Brawo!
400 zł przyjechała prosto z Olsztyna. 450 pan z numerem 24. Na lato się przyda, jak znalazł.
Bardzo ładna dziewiątka.
450 zł po raz pierwszy. 450 zł po raz drugi. 450 zł po raz trzeci. Sprzedana! Pana Karola zapraszamy do nas.
Zapraszamy. Zapraszamy po odbiór. Kolejny jest to obraz wykonany przez Damiana Witkowskiego. Jesienne drzewa. Jesienne drzewa.
Proszę Państwa, jest to dar ośrodka dla dzieci z głębokim upośledzeniem w Brodzie Nowym. Obraz wykonany przez Damiana Witkowskiego, jesienne drzewa. Cena wywoławcza 50 zł. 100 zł pan z numerem 6.
Też może wchodzić. Jest to wykonany obraz przez wychowanka domu dzieci głęboko upośledzonych w Brodzie Nowym. 150 zł!
150 pani z numerem 8.
150 zł. Warto wesprzeć.
150 zł po raz pierwszy. 150 zł po raz drugi. I 150 zł po raz trzeci sprzedany.
Zapraszamy.
Panią zapraszamy do nas.
Teraz mamy dwie donice wykonane przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Suwałkach. Bardzo oryginalne, wykonane ręcznie, z gliny. Proszę bardzo. Zapraszamy do licytacji.
Dwie donice w komplecie, proszę Państwa.
Niepowtarzalne, wykonane ręcznie.
Cena wywoławcza 50 zł. 100 zł pan z numerem 15. 110 szóstka. 150 piętnastka. Proszę Państwa, wykonane ręcznie. 150 zł po raz pierwszy. 150 zł po raz drugi. 200.
200 zł, pan poseł.
200 zł. 250 pan z numerem 15. Podpuszcza pana posła. My go znamy, bo on z Filipowa. 250 zł po raz pierwszy. 250 zł po raz drugi. 300 pan poseł.
Brawo.
300 zł po raz pierwszy. 300 zł po raz drugi. 300 zł po raz trzeci sprzedane. Zapraszamy pana tutaj do nas.
Proszę Państwa, kolejny obraz, obraz bez tytułu. Jest to praca wykonana w ośrodku wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi w Lipniaku. Bardzo ładny, oryginalny, niepowtarzalny.
Proszę Państwa, dar z Lipniaka. Cena wywoławcza 50 zł.
Kto da 50 zł?
90 pani z numerem 31. 100 zł dziewiątka. Szóstka. 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi. 100 zł po raz trzeci.
Sprzedany.
Sprzedany. Zapraszam pana.
Kolejna, są to płyty Harry Potter i Insygnia Śmierci czytane przez Piotra Fronczewskiego wraz z autografem Piotra Fronczewskiego. Także aktorzy też wspierają naszą tutaj działalność.
Proszę Państwa, płyty Harry Pottera
Insygnia Śmierci.
z autografem Piotra Fronczewskiego, z dedykacją, cena wywoławcza 50 zł.
Kto da 50 zł? Tutaj pani da 50 zł.
70 pani z numerkiem 31. 100 zł pan z numerem 16.
100 da. Brawo.
100 zł po raz pierwszy. Prosimy bardzo, dla dzieci, dla wnuczków. 100 zł po raz drugi. I 100 zł po raz trzeci.
Sprzedana.
Sprzedane, brawo.
Proszę Państwa, kolejny dzban wykonany w warsztatach terapii zajęciowej w Filipowie. To praca również niepowtarzalna, bardzo ciekawa, ozdobiona muszlą.
Wykonała Agnieszka Jędzu. Proszę Państwa, cena wywoławcza 50 zł.
Kto da 50 zł? 90.
90 pani z numerem 31. 100 pan wójt. 110 pani z 31 numerek. 150 pan wójt. 160 to pani. 200 pan wójt.
Proszę Państwa, 200 zł po raz pierwszy. 200 zł po raz drugi. 200 zł po raz trzeci.
Brawo!
Brawo dla pana wójta. On w tamtym roku też tanio kupował.
Proszę Państwa, teraz
Pana wójta zapraszamy do nas.
coś bardzo ciekawego. Kremowe whisky. Dar od IBM z Warszawy. Jest to coś, co jest niepowtarzalne dla koneserów.
Też dla koneserów.
Kremowa whisky, tak jest.
Cena wywoławcza 30 zł.
To jest do picia.
80 pani z numerem 31. 100 pan Mirek. 110 pani, 31 numer. Taki trudny numer pani dali. Już nie pamiętam, ile pani dała. 110. 110 zł po raz pierwszy.
Kremowa whisky, niepowtarzalne.
110 po raz drugi. 110 po raz trzeci.
Sprzedane.
Sprzedane, zapraszam panią.
Proszę Państwa, tak jak już mówiłem wcześniej, sportowcy wspierają naszą też tutaj inicjatywę. Mamy dwie koszulki Szymona Kołeckiego. Dwukrotny srebrny medalista olimpijski. Sydney 2000 rok, Pekin 2008. Czterokrotny medalista Mistrzostw Świata. Pięciokrotny mistrz Europy. Szymon Kołecki napisał dedykację, przekazał koszulkę.
Koszulka. Cena wywoławcza 50 zł.
Jedna, przepraszam, koszulka jest jedna, tak? Ile?
70 pan Mirek. 100 zł numer 22.
Ile?
120. 150. 200.
Już 200 jest.
200, 210.
210! 210! Tak, tutaj mamy 210. 210, kto da więcej?
210
Proszę Państwa, niepowtarzalna okazja.
po raz pierwszy.
Nasz mistrz, człowiek, wielki człowiek, który dużo...
200 zł.
210.
210 po raz drugi.
210.
250 nasz Grzegorz.
250.
250 zł po raz pierwszy.
260 zł tutaj mamy. 260.
260. 260 zł po raz pierwszy. 260 zł po raz drugi. I 260 zł po raz trzeci. Sprzedana.
Zapraszam.